Hej, no to pakujemy kolejną paczuszkę. Tym razem <laughs> się rozczepał. Tym razem Hobbyhorse A pięć. No proszę mi się nie rozszczypywać. Taki konik. Troszkę krzywy z, z pyszczka. Ale konik jak konik. Tak wygląda też pod spodem. Grzywę układam, żeby ona się dobrze ułożyła w paczce. Nie latała. No i cóż. I w tą stronę bardziej. Na styk się zmieścił. Do tego daję jeszcze gratisik z rabaty, rabacikiem, jeśli się wysłowić nie mogę też. No i konik zapakowany. Takie ubogie opakowanie, dlatego że i tak jest tak mały kartonik, że tutaj nie ma się jak ten konik uszkodzić, jak on latać w tej paczce też nie da się. W sensie, no, może tylko... Nie, nie może. Jeżeli to będzie zamknięte, to on tak nie może. Więc będzie stał stabilnie po prostu. <laughs> Nic mu się nie stanie. No. I tak wygląda już paczuszka zapakowana. Do tego jeszcze będę tamto naklejać tutaj oczywiście będę tylko naklejać tak, żeby mi to nie uciekło. Zawsze krawędziami. No. Bo potem zajmuje się tym osoba, która adresuje to w komputerze. No ale tak wygląda paczuszka. Jest gotowa do dzisiejszego wyjazdu.